Co ty robisz? To jest absolutnie znienacka.
Idealnie.
A możemy to zrobić jutro? Proszę cię.
Nie.
Nie, nie, nie. Ja się nie zgadzam.
Ja się zgadzam.
Ale ja, ale ja się nie autoryzuję tego.
Autoryzujesz.
Nie, ja jestem teraz w pieleszach, w piątek wieczorem. Wyglądam jak przez okno i się nie zgadzam. Ale to jest właśnie bardzo ciekawe, no bo ja już dokonałam swoich wyborów życiowych w mniej lub bardziej świadomy sposób, ale no ja już jestem po pewnej granicy, a to jest bardzo ciekawe, bo to jest większość tych rzeczy jest jeszcze przed tobą. To jest super ciekawe. Nie boisz się?
Mm.
Ja się bałam.
No może się boję.
Ja się totalnie bałam.
Może trochę. <laughs>
Ja się strasznie bałam i to może bym mogła zmienić. Chociaż kurczę, naprawdę mi się wydawało, że od, byłam jedną z odważniejszych osób i że wykonałam jakiś kawał roboty, ale gdzieś pewnie bardzo głęboko nie. Wszystko się zmienia, kiedy się pojawiają dzieci.
Jak to?
Jest, spada e, totalna odpowiedzialność na człowieka za drugie życie.
No.
O ile można ryzykować własnym, pakować się w różne e, historie, które mm, niekoniecznie trzeba myśleć o konsekwencjach, bo jakoś to będzie, jakoś się wybrnie, to w tym momencie już tak nie jest. Wszystko się wywraca do góry nogami. To jest oczywiście niesamowite.
Boisz się śmierci.
No, a kto się nie boi? Oczywiście, że tak. Ale, znaczy, hmm, bardzo często myślę, że, bo, bo ja sobie wyobrażam, myślę o śmierci bardzo często. Od bardzo, od, od wieków, na, od, odkąd byłam nastolatką, myślę o śmierci. Więc w jakimś tam stopniu mam ją oswojoną, ale mam doskonałą świadomość tego, że, że to jest ogromna niewiadoma. Więc i naturalną rzeczą jest banie się czegoś nieznanego i przede wszystkim ostatecznego. Więc tak, oczywiście, że tak.
Mm. Co robisz?
Kroję cebulę.
Wspaniale.
Lubisz kroić cebulę?
To są te pytania.
Tak.
Wiesz co, średnio.
Płaczesz czasem od cebuli?
Płaczę non stop, ale nie od cebuli.
Czego płaczesz?
Dobra, nie non stop.
<laughs> Od czego płaczesz?
Proszę, to dla ciebie.
Nie.
Dobrze, to ja zrobię od drugie.
A co myślisz, żeby sprawiło, żebyś była taka naprawdę szczęśliwa? Co by się musiało stać?
Ja nie wiem, czy ja chcę teraz o tym opowiadać do tej kamery.
Chcesz?
Nie. Hmm. Chciałabym jeszcze kogoś spotkać, z kim mogłabym spędzić resztę życia. Taką drugą bratnią, znaczy taką bratnią duszę. Bardzo tego potrzebuję. No. Tak, to jest takie puste miejsce, które chciałabym wypełnić, bo ona mi bardzo mi przeszkadza, że ona tam jest. Strasznie wsysa dużo rzeczy. W sensie jak czarna dziura.
No i jak się czujesz?
Jakbym była e, kormoranem. <laughs>
Wow. A jesteś kormo- kormoranem? Kim jesteś?
Wyglądam jak tamten skrzydło czarne. <laughs> To jest kormoran. O, to ja się czuję dobrze.
Co w sobie najbardziej lubisz?
Można powiedzieć, że nie ma rzeczy, której nie lubię w sobie. Lubię siebie. Taką, jaką jestem. Mam do siebie duży dystans. Z pracą to tak nie powiem, że to jest jakieś osiągnięcie moje wielkie, ale nie przeszkadza mi, że pracuję tam, gdzie pracuję, tak jak już wcześniej mówiłam. E, co, no, wy jesteście moim większy, największym osiągnięciem. Mieć dzieci takie fajne, mieć rodzinę dobrą. Długo, długo e, po ślubie nie mogłam zajść w ciążę i się bałam, że może nie mogę mieć dzieci, ale później jak już zaszłam, to już było wszystko jak trzeba.
Zastanawiałam nad tym, co by było, gdyby nie było dzieci. Na pewno jest pusty, smutny dom. Nie lubię, jak was nie ma. Czy lubię, jak coś same zdobywacie, same zwiedzacie, same gdzieś tam wychodzicie, ale dom bez was jest taki, taki nudny. Już żeśmy się tak bardzo przyzwyczaili do gwaru, do tych waszych kłótni, <laughs> do, do rozmowy, że nie wyobrażam sobie po prostu pustego domu. A to nastąpi, bo wyjdziecie z tego domu kiedyś. Będzie smutno. Gotuję zupę.
Nie wiedziałam.
<laughs> Nie lubię gotować. <laughs> To wiedziałaś.
Czemu?
Bo to jest dla mnie strata czasu. Strata czasu, stać w kuchni trzy godziny, to ja nie lubię. Ale mówię, lubię, jak wszystkim smakuje. A to jest najważniejsze. Szczęście. Trzeba. Mam zdrowe dzieci, mam fajnego męża, też zdrowego. <laughs> Charakter się zmienił to raz, bo musisz mieć bardzo dużo cierpliwości do, do maluszka. Musisz się nauczyć yy, odbierać sygnały, tak, od małego człowieka, że coś mu jest nie tak, jak płacze, albo, albo jak się śmieje, to z czego się śmieje. <laughs> Taki maluszek to jest taka zagadka yy, na początku. Powiem ci sytuację, kiedyś mm, po prostu zaczerwieniło ci się oko. I to, to właśnie ma, miałaś trzy miesiące i to oko ci się zaczerwieniło i tak naprawdę nikt tego nie powinien zauważyć. A ja już byłam wielka w panice, że coś ci się dzieje. <laughs> Że coś ci się dzieje właśnie z oczami, że ojej, że to jakaś choróbsko. Po prostu człowiek taki jest, taki nie myśli wtedy o sobie, tylko o tej właśnie małej istocie, która się pojawia w życiu. Ona zaprząta cały twój świat na początku, <laughs> bo to jest takie, no, takie macierzyński tak silny, tak silny.
Czyli instynkt macierzyński?
Później druga istota się pojawiła, to już nie było tak, tak jak z pierwszą, że po prostu też człowiek się troszczył, bał się, ale już wiedział, że takie czerwone oko to nic strasznego. <laughs> Tak, tak, tak.
Czyli pewniejsza byłaś.
Muszę nachylić. Tak, to na pewno już człowiek ma jakieś doświadczenie w byciu mamą, tatą. Ja zapomniałam telefonu. A to, <laughs> a to jest taka bardzo ważna rzecz w pracy.
Ajajaj.
Nigdy go nie mam przy sobie, ale muszę go mieć, bo, <laughs> bo wszyscy mają. <laughs> Pa jeszcze raz.
Pa.
Buzia.
Co tydzień pojawia się karteczka z przypomnieniem, kto jakie ma obowiązki i przez dany tydzień, czy od poniedziałku do niedzieli, dzieciaki muszą sobie przyjść i sprawdzić, co w tym tygodniu jest ich zadaniem. I to są obowiązki, które wykonuje dane dziecko codziennie, tak? Bo to są takie rzeczy jak wynoszenie śmieci, u nas trzeba codziennie, znoszenie prania do pralni. A tu taka przypominajka, o której tak, to chyba bardziej dla siebie napisałam niż dzieci. A, tak, czasem tu jest taka korespondencja od mamy do dzieci. Tu jest też bardzo ciekawa kartka. To jest kartka, którą nakleiła sobie moja córka z jakąś informacją dla siebie. E, natomiast mój mąż, który od jakiegoś czasu jest na diecie, a powinien ją przestrzegać ze względu na wyniki lekarskie, stwierdził, że to jest dla niego informacja, żeby mniej jadł pewnych rzeczy. E, I tak sobie myślę, że każdy, kto podejdzie i przeczyta tą kartkę, to co innego usłyszy, że musi mniej robić w swoim życiu. Gdybym mogła cofnąć czas, to bym go cofnęła pod jednym warunkiem, żebym miała świadomość pewnych rzeczy, jaką mam teraz. Bo w przeciwnym razie cofnięcie czasu by nic nie dało, bo bym przeżyła życie dokładnie tak samo, jak go przeżyłam. Powiedzenie, gdybym miała tamte lata i ten rozum. To tak. W przeciwnym razie to nie miałoby sensu.
Jakbyś spotkała młodszą siebie, to co byś yy, powiedziała tej młodszej sobie?
O, rany. Chyba bym mówiła i mówiła i mówiła i mówiła i mówiła, mówiła, ale bym tak naprawdę nic nie powiedziała. Dlaczego? Bo ona by mnie kompletnie nie słuchała. Dlatego, że młody człowiek zawsze wie e, wszystko lepiej i nie chce słuchać e, starszych. Więc tak naprawdę nic bym nie powiedziała. Ja wiem, że na Instagramie e, ciągle się przejawiają filmiki pod tytułem Gdybym, gdybym spotkała siebie młodszą, to bym powiedziała sobie to i to i to. Tylko to są filmiki robione po to, żebyś ty nie klikała i oglądała. Natomiast y, nie powiedziałabym nic, bo bym nie słuchała sama siebie. Tak jak moja córka nie słucha moich rad.
No tak, zgadza się.
Tak ja, mała Kinga, młoda Kinga, nie słuchałabym dojrzałej Kingi.
Она снимает в этот момент, когда я тебя дразню, Оль.
Я не перестану снимать еще долго. Я не знаю.
Я вообще-то не разрешала тебе меня снимать.
Папа, ничего себе. Папа. Так, давай так. А ты разрешаешь мне себя снимать?
Все нормально.
Глаза и не грозила, я уходила. Восстанутся. Что бабушка, мы остались вдвоем.
О, еще
Отлично.
Я забыла.
Что, мама, расскажите что-нибудь. Вы любите готовить?
Я готовить люблю.
Мгм.
Люблю готовить так, чтобы всем было вкусненько покушать.
А если готовить для себя?
Да. Я как бы обойдусь и макарошками, и бутербродиком. Для себя не
Скажи, я, я готовить не умею, но люблю.
Что ты придумал? Я готовить люблю, но не умею.
Да, да это я то же самое сказал.
Ладно, снимай.
Хорошо, и что? Ну, я рад. Привет.
А, заберу игрушку, заберу игрушку, заберу. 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 Заберу игрушку. Заберу, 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 заберу.
Жесть, мне в этом году двадцать.
Ну, капец вообще. Я бабушке сейчас тоже говорю. Говорит, меня не поражает, не удивляет столько, сколько что мне сорок, сколько ей уже. Это что такое? <laughs> Это вообще как?
А тебе сорок или сорок? А сорок один уже?
сорок один.
Жесть, только, только же было сорок. <laughs> И как быстро они растут с мамой.
Мама быстро растет. Бабушки тоже. Дулька, Дулька, сладкая булочка. Булка, булка. Мне в пятнадцать лет даже снился сон,
Угу.
что я взлетаю. Вот, видела, как вот это вот все, как наяву, знаешь, огонь от того, как горит обшивка при выходе из атмосферы, вот эти все перегрузки на себе испытывала, прям ощущала это все, да.
Угу. Да?
Ну, такой прям реальный-реальный сон. Ну, в смысле, я ощущала как реальность.
И ты, ты получается, сам Угу.
В то время это не то, что именно в Беларуси, в то время это вообще было сложно.
В Беларуси еще.
То есть, ну, ну, такие условия жизни были. Ну, то есть, как бы ты даже не то, что я не думаю, что это нереально, ты даже долю реальности этого не видишь, потому что это история про кого-то там.
Угу.
То есть, ну, это невозможно про меня. То есть, ну, мы были озадачены только тем, чтобы заработать на пропитание большей части. Ну, это же девяностые.
Ну да.
Поэтому как бы не очень было интересно, мои желания и интересы.
Ну, особенно полеты в космос.
Особенно полеты в космос, да. Это завиральные идеи.
А если посадить тебя, маленькую, десяти лет, напротив себя, что бы ты ей сказала?
Что бы она хотела услышать?
Взрослых не существует. <laughs> Я маленькую, десять лет, но это такой возраст. У меня это был очень драматичный и травматичный возраст. Поэтому для меня, если десятилетнюю, то, наверное, бы, да, обняла. Сказала, что все хорошо, я тебя люблю. Ну, в, в плане того, что взрослая, да, дать какую-то опору. Верь в себя. Вот такое наставление. Да. Не дай э, страхом какой-то своей детской неуверенности взять над собой верх. То есть если чего-то хочется, не нужно... А, ну, это же конструкт из головы, да, как мы видим мир. Я этого недостойна или я этого сделать не могу. То есть, ну, это может кто-то, но не я. Верить в себя, то есть, если есть желание, значит, есть и возможность реализовать эти желания. Поэтому дерзай.